Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas, a to jest kolejny odcinek Uncharted 4, moi kochani, już chyba 20. Witam was tak już na 100% w nowym roku. Przed nami święto Trzech Króli, więc ze świąt do świąt mam nadzieję, że ten nowy rok i wasze postanowienia będą miały rację bytu.
Pewnie tak, skarb.
I to, co chciałem wam powiedzieć na samym początku, zanim zaczniemy robić tutaj cokolwiek i podążymy za naszą żoną, to dwie bardzo szybkie sprawy.
Sami znajdą.
Po pierwsze, zmieniła się jakość audio i to możecie słyszeć, bo dostałem na święta interfejs audio i o tym, <clears throat> przepraszam, i o tym możecie już wiedzieć od dłuższego czasu, ponieważ śledzicie mojego Instagrama. A druga rzecz to jest kwestia taka, że będę szykował dla was film i ten film będzie dość
Patrz.
specyficzny.
Tam na górze. Pożyczyłam go od kolegów z Shoreline.
Nice.
Ześlizgnęłaś się aż stamtąd?
Tak było najszybciej.
No widać, jak dupą zajechała, co?
Teraz musimy wymyśleć, jak wrócić na górę.
Tędy. Ale to za chwilę. Najpierw muszę jeszcze tylko sprawdzić jedną bardzo podstawową rzecz. Mianowicie, czy głośności są na odpowiednim poziomie, bo mam wrażenie, że są ciut za cicho. <clears throat> Ale to tylko mnie się może tak wydawać. Więc, moi kochani, będę szykował dla was film i ten film
Wsadź mnie do drabiny.
Jasne.
będzie dość, przynajmniej ważny dla mnie w życiu, ponieważ 2022 rok, jak to nagrywam, to jeszcze jest, jeszcze trwa, ale dla was już w tym momencie nie. I to, co chciałem wam powiedzieć, to to, że 2022 rok był dla mnie dość rokiem takim badawczym, bardzo, bardzo potężnie i bardzo dużo rzeczy się dowiedziałem.
Długo tu jesteś?
Na wyspie? Kilka godzin.
Widziałaś kolonię?
Tak, z powietrza.
Niesamowita, co?
Nie miałam czasu na zwiedzanie. Byłam jakby trochę zajęta szukaniem ciebie.
No tak.
Zaraz przejdziemy oczywiście do głównego tematu odcinka. Jak ktoś śledzi całą serię, to wie, o co chodzi, ale ja tu chciałem się troszkę rozwinąć na temat tego filmu, o którym <clears throat> będę wam szykował ten film i co za tym idzie... O, ona chce z nami porozmawiać, to porozmawiajmy.
To Czy Sully opowiedział ci trochę o tym miejscu?
Tak, Henry Avery. 400 milionów, 12 założycieli, setki kolonistów. Coś w tym guście?
No tak, z grubsza tak to wygląda.
W czasie lotu trochę mi się nudziło.
Brzmi dobrze.
Klasyka. Więc, moi kochani, film. Ona coś tam mówi, ja niestety szukam skarbów. Film będzie miał charakter stricte taki mocno rozwojowy, o może tak bym to nazwał. Mam wrażenie, że za tym wodospadem albo tutaj przy tym wodospadzie coś jest, bo wiem, że mogę tutaj podejść. Niemniej jednak poza kąpielą i mokrymi włosami Nathana Drake'a nic mnie tu nie czeka. Albo pewnie jest coś na górze, co pewnie, znając życie, powtarzam się, przeoczyłem. I zaraz to sprawdzę. Więc słuchajcie, temat mocno rozwojowy, temat dość bliski mnie, bo wszystko to opowiem wam o wszystkim tym, czego nauczyłem się robiąc YouTube'a przez parę ładnych lat, a od blisko 2 lat
Wow, to winda?
w firmie.
To wygląda. <laughs> Daję słowo, Avery wynajął najlepszych inżynierów.
I tak bardzo,
Pewnie transportował nią zapasy w górę rzeki.
no, firmowo, wiecie o co chodzi.
A, prawdopodobnie.
I ten film będzie miał bardzo dużo treści związanej z takim rozwojem, który zaobserwowałem. Nie pamiętam, jak to się robi. Shift? Nie, nie shift, control. Albo alt. Cholera, nie pamiętam, dawno nie grałem. God damn. Będzie niebezpiecznie, bo pewnie będę spadał ze 2 albo ze 3 razy. To był control. Control, już pamiętam. Dobrze.
Widzę auto, tylko jak się tam dostać?
Masz jakiś pomysł? Którędy?
O, rozejrzyjmy się.
Jedyne co wiem na ten moment, ponieważ setup dźwiękowy jest zupełnie inny, to muszę podgłośnić grę. Zrobię to w tym momencie w postprodukcji, a w następnych odcinkach już myślę, że będzie lepiej. Zmienił się również autoducking, więc trochę jestem... Gra jest trochę głośniejsza w momencie, kiedy ja mówię, ale ogólnie mam wrażenie, że jest ciut za cicho. Nie wiem, czym to jest spowodowane. I w sumie sprawdzę to teraz. Teraz powinno być ciut lepiej. Więc, moi kochani, wróćmy do tematu odcinka, który będziemy... Ja się w ogóle zamuliłem teraz. Zacząłem gadać i się zamyśliłem. To chyba nie tędy. Możemy spróbować tędy.
Musi tu coś być.
Więc słuchajcie, to co mamy w planach zrobić teraz, to razem z żoną, która nam życie uratowała, a byliśmy prawie, prawie się rozwiedliśmy.
Dobra, mam. Mogę cię podsadzić.
Oh shit. To już teraz, ponieważ
Myślisz, że jest inna droga na górę? Hej, widzę tu ścieżkę.
tam zajebiście.
Ja mam pomysł, tylko nie wiem, jak tam doskoczyć, ej. No chyba, że to jakoś, kurwa, dookoła.
Przejście.
Poszukaj tam czegoś dla mnie.
Dobra.
No, przydałoby się, bo ja tu nie wejdę tak sam z siebie, wiesz, o co chodzi.
Hej, mam coś.
Zajebiście. Więc nasz brat sam zrobił nas w chuja. I to mam na myśli bardzo, bardzo mocno nas zrobił w chuja, ponieważ cały Alcazar i tak dalej, i tak dalej nie istnieje. W sensie istnieje, ale sytuacja z Alcazarem
Ach, to trudne.
nie jest prawdziwa. Czy ja dam tę radę teraz? Dam radę, dobrze. Więc sytuacja z Alcazarem jest nieprawdziwa. Wymysł to był, ponieważ nasz brat poleciał z nami w gumy dla Rave'a. Oh shit, jak ja mam to zrobić niby? Kurwa, interesujące, ale średnio to kumam. Zapomniałem, że mogę się wybić jednocześnie.
Wow! Hej, ładny skok!
Nieźle, co?
Brawo, Nate, żeby wkurzyć taką dziewczynę.
Prawda. Prawda.
Chodź, zaraz się spotkamy.
A, bo ona lata górą, a ja latam dołem, okej. No tośmy się, kurwa, spotkali.
Żyję! Jeszcze... Wszystko pod kontrolą!
Spróbuj się dostać na górę.
If you say so.
Tak! Postaram się.
Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Więc, moi kochani, sam nas oszukał. Dostaliśmy klapsa od pana Rave'a.
Nate, dasz radę stamtąd się wydostać?
To chyba ślepy zaułek.
Może winda jeszcze działa.
I
Wątpię. Ma 300 lat. Stała na otwartym powietrzu. Kto wie, czy kiedykolwiek...
znaleźliśmy się tutaj, gdzie się znaleźliśmy. Nie będę się
O, proszę, działa.
skupiał nad tym, ponieważ dzieją się rzeczy. Także witam was bardzo, bardzo serdecznie w tym roku.
Chyba na górę?
No, mam kurewską nadzieję, że nie umrę od tego.
Następne piętro, młoda męska.
Że też jeszcze działa. Coś niesamowitego.
Prawda.
Szyba.
Ale hej, nie ma tego złego.
Wiesz co, może spotkajmy się na górze.
Myślę, że trzeba tu wejść i zwiedzić, może coś tu ciekawego znajdziemy, albo nie. Nie, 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 to nie tak. Chociaż chuj. Aha, telefon. No cóż, telefon trochę wybił mnie z rytmu, ale rzeczy ważne i ważniejsze. To jest jeden z tych telefonów. Rzadko kiedy zdarza mi się, żeby odebrać telefon, ale sytuacja jest mocno kryzysowa. Nie wiem, jak wam to określić. Oh shit! Nie wbił tego gówna! Co za chłop! <sighs> Także sytuacja jest mocno kryzysowa i nie ukrywam, że ten telefon musiałem odebrać. On niestety ciut mnie faktycznie wybił z rytmu. A, bo ja mogę sobie w ogóle na różne sposoby mogę tędy przejść. Okej. Okej, to było interesujące w sumie, nie ukrywam, że nie. Podoba mi się, że mam możliwość różnych ścieżek. No wbijże to, kur... Co za gość.
Hej.
O kurwa. Nie uwierzycie, ale ten fragment gry zmęczył mnie na tyle, bo umierałem tutaj z 6 razy. Bez kitu. God damn it. Czy ja słyszałem najemników?
Nie to chciałem usłyszeć, stary. Co do diabła? Uśpić go! Zabijcie go! Hej! Dobra robota!
Łatwizna!
Kurwa, łatwizna? Powaliłaś żołnierza. Wow.
No to gdzie nasze auto?
Damn.
Łatwiej będzie je dojrzeć z góry.
No to fantastycznie. Tak więc, moi kochani, mam nadzieję, że dobrze się bawicie i zostawiliście lajka pod tą serią całą.
Napędza koło wodne na dole. Niezły wyczyn jak na bandę piratów.
Żałuj, że nie widziałaś, co zbudował w Szkocji. Był tam taki...
Zaraz, byłeś też w Szkocji?
No tak, bo ostatnim miejscem, w którym Avery by...
Spokojnie. Salim mnie wtajemniczył.
A, <laughs> tak. Przynajmniej nie... Słuchaj, przynajmniej nie skłamałem.
Mhm.
Nie, no tak, faktycznie, to się ceni. Dobra, jak my mamy się dostać tędy? Na górę jakoś? Łatwiej będzie je dojrzeć z góry, czyli zakładam, że trzeba się powspinać. I to, co muszę wam powiedzieć, to...
No, przynajmniej się ruszamy, co? No dobra.
I cyk. Bardzo wiele gier mogłoby czerpać z animacji Drake'a. I to tak naprawdę, naprawdę. Aż mi ścięło grę przez chwilę.
Patrz, Shoreline.
Znaleźli twoje auto.
Teoretycznie to ich auto.
Tak czy siak, odzyskajmy je.
Myślicie, że jest z Drake'iem? Na pewno. Któryś z naszych ludzi słyszał też samolot. Ciekawie się zapowiada. Bądźcie czujni, panowie.
I siup. Dobra, udało się.
Cholera! Co to było?
Nic, nie interesuj się. Kurwa, tam jest snajper na górze, niedobrze. Bardzo niedobrze. Najpierw po cichutku, tyle ile się da, załatwmy po cichutku. Copperhead. I granaty. Słuchajcie, no co mogę powiedzieć, no.
Znaleźliście ją? Jeszcze nie, ale na pewno gdzieś tu jest.
Jak dają, to bierz. Jak biją, uciekaj. O cholera. Prawie mnie wypatrzył. Ja muszę przejść na tą drugą stronę, bo w innym układzie ten snajper mnie będzie dojeżdżał i to tak będzie mnie dojeżdżał fest. Cicho sza. Cicho sza, nie widzisz mnie. Barabing, barabum. Dobra, słuchajcie, jakoś to idzie. Wypadałoby teraz zająć się panem z góry, co? I nawet mi to wyjdzie. Oh shit, tu jest jeszcze jeden pan. O kurwa, to jest ten wielki. Niedobrze. Jego na pewno trzeba zdjąć z góry, znaczy zdjąć go po cichu. Więc jak to zrobić? Którędy on się człapie tutaj?
Myślisz, że moglibyśmy po prostu stąd odjechać?
Dlaczego nie?
O, skorzystajmy z tego. Przydałoby się, co? Zostało dwóch ziomeczków w sumie. Ten i tamten. Mógłbym również trzech ziomeczków. Dwóch ziomeczków. Z tego, co mi wiadomo, to już chyba jeden ziomeczek i ten ziomeczek jest tutaj. Ja oczywiście podpierdzielę sobie granaty.
Zaraz.
I bęk! Słuchajcie, nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Udało nam się załatwić wszystkich na mega stealthie i za to powinien się należeć like.
Shoreline zasługuje na swoją reputację. Uciekajmy, zanim pojawią się.
Powinien. Mam nadzieję, że go już zostawiliście. Więc ruszamy dalej. 15 minut odcinka mniej więcej, ponieważ kilka rzeczy wyciąć musiałem. Mam nadzieję, że jesteście ukontentowani. Ej, ale ja tutaj nie znalazłem
Hej, widzisz drogę?
skarbu.
W górze rzeki, przy wodospadzie jest przejście.
Przy wodospadzie jest przejście. Aha, to ja mam zjechać i tutaj zrobić zawrotkę na ręcznym. Okej, i tu jest przy wodospadzie przejście. Faktycznie. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o audio, które się tutaj odczyniło, o zmianach. A ja nie ukrywam, że bardzo kurewsko zależy mi albo mi nie zależy. Ja tamtędy przyszedłem. Chciałem zobaczyć, bo zawsze wiecie, tutaj gdzieś za winkla jakiś ukryty skarb. Myślę, że spoko. Po dwa amorki. Raczej nie na gwincie.
Wow, spójrz na tę willę.
Jest olbrzymia.
New Devon jest pewnie na samej górze.
Ruszajmy na górę.
I tu na pewno są poukrywane skarby.
Jedno mnie zastanawia. Po co skarb Avery'ego Rafe'owi Adlerowi? Pieniędzy mu nie brakuje.
Pragnie chwały. Nie chce być znany tylko jako synalek bogatych rodziców. No, on się nigdy nie poddaje.
Rafe i Shoreline w porę się odnaleźli. Jemu trzeba osiłków, a im forsy.
Naprawdę? Wydają się mieć solidne zaplecze.
Shoreline wzięło udział w kilku wojnach domowych, w których im nie poszło. Nadine odziedziczyła kłopoty po ojcu. Pewnie liczy, że dzięki temu wróci do gry.
Wróci albo nie. Dobrze jest wiedzieć takie rzeczy. Ja jestem prawie że pewien, że
Orzeźwiające.
tutaj gdzieś jest jakiś skarb. Niestety, myślałem, że zawrócę ładnie na ręcznym, ale nie udało się. Tu jest jakiś skarb gdzieś na pewno, ale wiecie, jak to bywa.
No to dalej nie pojedziemy.
Znajdźmy inną trasę.
Coś czuję, że chyba w prawo. Jak wam minął Sylwester, to jest kolejna rzecz, o którą chciałem was zapytać. Co ciekawe, zacząłem oglądać pomniejszych twórców różnych YouTube'owych i też chciałem się zainspirować może ewentualnie kimś nowym, kimś ciekawym. I teraz, słuchajcie, trafiłem na gościa, nie będę go z ksywy wymieniał, bo już nie pamiętam, ale facet jak się witał,
Na razie jest dobrze. Kieruj się w górę rzeki.
to tak darł ryja.
Mogłabyś tak o naszej przygodzie.
Niesamowite.
Bo tylko że nikt by mi nie uwierzył.
A mimo wszystko zasięgi były.
No, mogłabyś zrobić zdjęcia.
Nie wzięłam aparatu.
Ale masz telefon.
Zaczynam tego żałować.
Gdzieś tutaj coś...
Dlaczego sam nie zwrócił się do ciebie, kiedy Rafe wyciągnął go z więzienia?
No, pewnie chciał z Rafe'a wyciągnąć, co mówił o Averym, zanim go puścił kantem. I musiał wymyślić tę historyjkę o Alcazarze.
No właśnie.
Gdybym tylko to sprawdził.
To jest dość duży błąd Drake'a, że on tego faktycznie nie sprawdził. Wjedziemy? Łe, wjedziemy. Opony Michelina.
Ja cię, ale wielgachna winda.
Zmieści się w niej samochód.
No, miejmy nadzieję, że działa.
Miejmy nadzieję, że dźwignie ten samochód, bo to jest kolejna rzecz, którą wypadałoby w sumie sprawdzić. A tu możemy bokasa strzelić. Ej, na śniegu naprawdę fajnie się jeździ, muszę wam powiedzieć, tylko jest zajebiście niebezpiecznie. Jak spadnie śnieg, to ludzie od razu nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. I to jest ewidentne.
Dobra, rozejrzyjmy się.
To nie zadziała, prawda? Jak pociągnę tą dźwignię, nie wydarzy się absolutnie nic.
Oczywiście. To byłoby za łatwe.
Tak.
Koło wodne wciąż działa.
Możemy to naprawić albo jakoś się wspiąć. To do roboty.
Sprawdźmy. Cholera, jak tu jest ładnie. Tu mi się naprawdę, naprawdę podoba. Jeżeli wam też, to... O, chyba musimy użyć wyciągarki w tym miejscu. Po jaki chuj nie wiem, ale zróbmy to. Jeżeli gra nam na to pozwala, to należy to zrobić, prawda? I w ten sposób chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Chociaż chyba chciałbym wjechać na górę mimo wszystko. Zobaczymy. Jeszcze nie mam wizji, jak to rozwiązać, ale na pewno wyciągarki użyć muszę. Ostatni raz jak używałem wyciągarki, to w momencie, gdy chyba przewracałem ten jeden...
Co nam to da?
To się okaże.
No właśnie, <laughs> kurwa, oni myślą jak ja. Z drogi, dziunia. Lecimy. Jak przewracałem most, kładłem most, ale to, co było mega ciekawe, to to, że ja złapałem jedną nogę,
A, niewiele nam to dało.
Koło się zatrzymało.
To nam nie pomaga. Dobra, spróbujmy inaczej.
to to, że mogłem sobie złapać obydwa te słupki i przewrócić je na raz, to mi napisaliście. Chyba jednak to trzeba zepsuć, co? Czy ja mogę tu jakoś? Aha, bo to dopóki się nic z tym nie wydarzy, to ja nic tutaj nie mogę. Dobrze, słuchajcie, moi kochani. Wejdziemy tam na górę, bo ja kurewsko chcę wiedzieć, o co tu chodzi. Więc... I jak to rozwiązać? Okej, czyli to zatrzymuje koło. Jest to jakiś plan.
Mam pomysł. Użyjmy wyciągarki na tamtym balkonie.
No shit.
Dobra, najpierw się ustawię ładnie, powiedzmy. Na mydełko jeździmy, panie Nate. Nie ma lipy. Dobra, załatwmy to i zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Poza rozpieprzeniem połowy budowli, a mam wrażenie, że to się właśnie tak stanie.
Odsuń się! Załatwię to!
Okej.
Jak?
No dobra.
A teraz chyba wejdę. Dzięki.
Nie ma lipy. No ale żeś się Nate złapał. Co za gość. Dobra, powiedzmy, że tak będzie też spoko. Nie mogę się napatrzeć na te lokacje, bo te lokacje przypominają mi z jednej strony The Last of Us. Jadeitowa misa. Patrzcie, ile tego ominąłem. <laughs> W ogóle, tu jeszcze ile jest do zebrania. A ile tego ominąłem? Tu jest tego mega dużo. Nawet nie wiem, w którym momencie. Bo znalazłem tylko zabytkowy żeton, a wydaje mi się, że powinienem znaleźć dużo, dużo więcej tych skarbów. No ale hej. Może jakimś innym magicznym sposobem uda mi się to zrobić, albo po prostu przejdę sobie Uncharted raz jeszcze, licząc wszystkie ściany, bo wiecie, na odcinkach nie do końca jestem w stanie to zrobić, nie do końca mogę to zrobić, a poza odcinkami, co prawda czasu
Jeszcze nie. Wejdę wyżej.
nagrania mam trochę mało.
Potrzebuję windy, żeby naprawić windę.
No shit, Sherlock. Tędy nie wejdziesz? O mój Boże. No dobra, to zejdź se trochę niżej. Przejdźmy tutaj. Aha, ja muszę się bujnąć, okej. I get it. No to jest kurewsko niebezpieczny ruch. Ale okej. Nie ma tego złego, co by nie wyszło na marne. Więc weszliśmy trochę na okrętkę. Ale okej.
Udało ci się!
Chyba w to nie wątpiłaś.
O, poczekaj, zatrzymam koło!
Dobrze, że sprawdziłem, jak to działa. I siup.
Hej, teraz!
Zuch, dziewczyna.
Dobra, mamy to. Mogę sobie wejść tu? Nie mogę. Muszę się przetuptać w ten sposób.
Tylko zwinę wyciągarkę!
Okej.
Zaraz podjadę do windy.
Dobra myśl.
Zajebiście. I teraz powiedzcie mi, że ta gra w koopie nie byłaby, chociaż to jest w sumie tylko fragment.
O i wio.
Ale jak dobrze by to wszystko działało, co?
Najlepsze gry na koopa są dwie w moim mniemaniu. Znaczy jest ich więcej, ale dwie są takie i to z jednego studia. Nie pamiętam samej nazwy, ale chodzi o...
Udało się!
Nate, winda ruszyła! Wskakuj!
Cholera, idzie! Witam panią.
Cześć! Co teraz?
Może trzeba... A, nieważne.
O. Nate, uważaj!
Schowaj się! Za samochód!
Oczywiście, że tak.
Zajdę ich z boku!
Kurwa, dopierdalają mi trochę.
Elena!
Ale mam zajebistą giwerę, więc...
Cała jest zdrowa, ale auto jest trochę podziurawione.
Dobra, ważne, żeby jechało, nie? Na razie nie ma lipy, zaraz będę się musiał schować z drugiej strony. Tak jest. A! Ej, faktycznie ta giwera jest całkiem sroga. Dobra, chyba dalej nie pojedziemy? Pojedziemy. Spieprzaj, dziadu. Będziesz mi tu prawił morały. Oh shit! Chyba życie se uratowałem przez przypadek. Uuu, spierdzielamy. No tak, to go raczej nie upoluję, ale... Możemy spróbować z innej strony. O Jezus. Typie! Uspokój się. Chyba wsiadło. Poziom epickości wylewa się z ekranu. Ała, ja prawie umieram. Skąd on strzela? Kto strzela? Gdzie strzela? Nie ogarniam. Shit! That was close.
Jestem tu jak na widelcu, bez kitu, nic nie mogę zrobić z tym tematem. Obrzucają mnie granatami. Uratuje mnie tylko moje sprawne oko.
Dalej brak!
Siemanko.
Cholera, jestem trzęsą.
Dobra, widzę to. Widzę to!
Szybciej, szybciej, Nate.
Kurde, nie widać ich stąd. Liczyłem, że uda mi się jakoś ją uratować strzałem z RPG. Co prawda strzał z RPG za dużo nie pomoże.
Jasna cholera!
Aha.
Nate, nic ci nie jest?
Tak.
No i chodź! Prowadź.
Na pewno? Dobrze ci szło.
Po tym wszystkim przyda mi się przerwa.
A, cóż,
Rozjechała typów. Ja ich nie zastrzeliłem, ona ich rozjechała, czajcie? Co za pojebana akcja. Dobrze, słuchajcie, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Było ciut intensywnie, ale hej, popatrz, a tu jest skarb. <laughs> Na sam koniec, ale piękny widok, bo chciałem znaleźć coś fajnego na miniaturę, a tu okazuje się, że bang. Jest całkiem, całkiem. I znalazłem skarb. Dajcie koniecznie znać, jak ten dźwięk, jak to wszystko fajnie działa. Znaczy, o ile mam nadzieję, że fajnie działa. Mieliście tego przykład w poprzednim, w jednym ze Spider-Manów, kolejnych właściwie, więc nie jest to nic nowego, ale dla tych, którzy nie oglądają Spider-Mana, to wiecie, musieliście dostać tę informację. Dziękuję wam bardzo i widzimy się już w kolejnych filmach bez odbioru.